When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight.
Cześć, jestem Matylda.
Matylda, ty powinieneś tam na dingi być. Miałaś płynąć po wodę przywieźć. Witam wszystkich. Nazywam się Maciej Kowieski.
Ja tutaj rządzę!
I ja tutaj rządzę, ale nikt się mnie nie słucha.
Nadeszła pora, aby przedstawić Wam naszą załogę, więc głównodowodzącym na naszym jachcie Donna jest Maciej Kowiecki, który jest naszym kapitanem i głównym pomysłodawcą. Ja nazywam się Martyna, jestem żoną kapitana, czyli jego główną asystentką, osobą podającą śrubki, wszelkie śrubokręty i inne tego typu rzeczy. Jestem również głównym kucharzem, sprzątaczem, nauczycielem, zaopatrzeniowcem. Nie wiem, wszystkie zawody świata można by było wymienić. Słuchajcie, na naszym jachcie jest czwórka naszych dzieci. Matylda ma 14 lat. Mamy Marcela lat 9, który byłby w klasie trzeciej. Mamy Maurycego lat 6 i Marysię lat 4. W czerwcu 2022 roku z Chorwacji wyruszyliśmy w rejs dookoła świata. Na początku kręciliśmy się po akwenie Morza Śródziemnomorskiego, gdzie w listopadzie przez Gibraltar wypłynęliśmy na Atlantyk, popłynęliśmy w stronę Wysp Kanaryjskich, gdzie w styczniu podjęliśmy się wyzwania przepłynięcia na Capo Verde. Z Capo Verde wystartowaliśmy 16 stycznia i przepłynęliśmy Atlantyk na Barbados. Na Barbados spędziliśmy dosłownie kilka chwil i popłynęliśmy na Martynikę w poszukiwaniu części. Także na Martynice też się chwilkę pokręciliśmy. Popłynęliśmy później na Guadalupe, na Wyspy Świętych, na Dominikę. Tak spędziliśmy kilka dni to tu, to tam. Po czym popłynęliśmy na Dominikanę. Na Dominikanie też spędziliśmy 2 tygodnie mniej więcej, no i postawiliśmy na Kolumbię. Także spędziliśmy także kilka dni w kolumbijskiej Cartagenie, po czym popłynęliśmy na San Blas, San Blas do Panamy. Tam zrobiliśmy kanał panamski, przeskoczyliśmy na stronę Panama City i przygotowywaliśmy się do najdłuższej dotychczasowej naszej wyprawy, czyli 33-dniowego przelotu przez Pacyfik na Markizę. Obecnie znajdujemy się w Nowej Zelandii, gdzie przeczekujemy sezon cyklonowy na półkuli południowej.
Stąd zamierzamy płynąć w zależności od tego, jak wiatr nam pozwoli, albo na wyspy Vanuatu, albo prosto do Australii. Życie na jachcie ma swoje plusy i minusy. Jednym z takich zdecydowanych plusów jest to, że żyjemy z naturą, obok natury i w naturze jakby. Mamy bezpośredni dostęp do bardzo, bardzo interesujących, ciekawych nas miejsc, zatoczek. Często jesteśmy w absolutnie bezludnych miejscach, a często kotwiczymy obok siebie z jakąś zaznajomioną łódką i tak też się stało na Rangitoto. Spotkaliśmy naszego znajomego, którego poznaliśmy jeszcze na Fidżi.
Idziemy właśnie na wulkan się wspinać.
Jak wulkan się nazywa?
Wulkan się nazywa... Nazywał się Ciągo Ciąga?
<laughs> Rangitoto.
A Rangitoto jednak.
Wyprawa na Rangitoto.
You and I, we got it. We don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm.
Rangitoto. Mamy małe komplikacje z pozostawieniem linii, ponieważ zaraz zacznie się przypływ.
A Marta nie chce mi odpisać? Właśnie wymyślamy nazwę dla naszej łódki.
Najgorzej, że tego nie ma w całej fale.
Jeżeli widzicie ten film, to już pewnie jest wybrana. Jedziemy na ten wulkan. Czy ja jestem tego fana? Oczywiście, że nie. Mama mnie zmusiła. Teraz już będzie coraz trudniej, bo pod górę.
Naszym oczom ukazują się pierwsze widoczki z góry.
Before sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side and through and through. No limit to
Gorąco, bo w Nowej Zelandii jest ogólnie, jak przyjechaliśmy, było zimno. Przyjechaliśmy z Fidżi, gdzie było mega gorąco codziennie. Czyli codziennie było 30 stopni. Nawet czasem ponad. I wtedy przyjechaliśmy tutaj, w sensie przepłynęliśmy. I to był taki dla nas szok. Pamiętam pierwszy poranek, jak wpływaliśmy, to było... Nie wiem, to był dla mnie szok, tak zimno było. Ale już jesteśmy tutaj, gdzie już się zaczęło lato. I się znowu robi gorąco. I znowu będziemy umierać. Krater.
500 lat temu podobno była ostatnia erupcja. Chwila relaksu, piknik. <laughs> Z powrotem jesteśmy nad Zatoką Wellingtonową.
No już tata płynie.
Tata po nas płynie, strasznie chce nam się pić. Jest okropnie gorąco.
Tylko pić. Jak zostaną lody, to jemy lody.
To jemy lody.
You and I can weather any storm.
Po wyprawie na Rangitoto trochę zmęczeni jesteśmy.
Trochę, nic nie robimy już kilka godzin.
Trochę bardzo jesteśmy zmęczeni, ale robimy właśnie niedzielnego grilla. Mamy gości, zaprosiliśmy znajomego z Czech, którego poznaliśmy na Fidżi.
Już jestem prawie gotowa.
Ahoj!
Ahoj! <laughs> Mamy kalafiorka, mamy sałateczkę, co tam jeszcze mamy? Kiełbaski pieczone, frytasy. Matylda, może frytki chociaż.
Koktajle.
Uśmiechnij się do wszystkich. Tak to właśnie wygląda.
No sleep, my veins run dry, I'm empty.
Także po weekendzie w Rangitoto dowiedzieliśmy się, że Matylda dostała się do koledżu Kawakawa i że musimy wracać na północ, żeby pojechać do szkoły i dopełnić formalności. No ale skorzystając z tego, że już byliśmy w Auckland, zdecydowaliśmy się na szybkie zakupy w mieście. Także wzięłam dzieciaki, kompletnie nie mając pojęcia, jak się dostać i gdzie jechać w sumie do tego Auckland na te zakupy. Matylda wcześniej biegała z koleżankami po mieście, więc miała jakieś tam rozeznanie i po prostu pojechaliśmy.
Może Marcel nam opowie historię, jak z tatą jechali do miasta i tata mówi, no patrz, czy nie jedzie żaden autobus. Marcel, dobra, patrzę, patrzę. I co? I zium przyjechał, a Marcelek, ojejciu. Tutaj w Auckland mają taki system, że trzeba mieć taką specjalną kartę miejską i tam wkładasz sobie pieniądze i wtedy możesz jechać. Ale z tego powodu, że my nie zostajemy w Auckland, tak, tylko my mieszkamy na łodzi i zaraz stąd wypływamy, bo jutro, to nie zakładaliśmy tej karty, więc zawsze to jest wyzwanie jechać autobusem. Więc wymyśliliśmy własny sposób. No i się udało znowu, ale już prawie chyba wszyscy nas znają, więc już przestaje działać, więc <laughs> trzeba coś nowego wymyślić. Włączyłam sobie właśnie tryb przewodnika, więc nie żartowaliśmy, kiedy mówiliśmy, że Auckland to jest duże miasto. Widzicie Dior, Louis Vuitton. To takie sklepy, które tutaj się spotyka na co dzień. Ale my ich nie spotykamy na co dzień, ponieważ my jesteśmy...
My spotykamy krzaki
I kiwi.
To już tu.
A większość tutaj ludzi ich w ogóle nie widziało. Mimo że mieszkają w Nowej Zelandii całe swoje życie.
To już tu.
Bo po prostu im się nie chce wyruszyć w nocy i szukać kiwi.
No, a nam się chciało i to nawet mi dwa razy byłam, ale za pierwszym razem nie za bardzo widziałam. Byliśmy w sklepie takim szkolnym, bo przyjęli mi do szkoły i dzieci też, więc tak, nowa torba i nowy zeszyt z samochodami.
Ani.
Przygotowań do pójścia do szkoły ciąg dalszy. Jednym z etapów jest wizyta u fryzjera, którego spotkaliśmy po drodze.
Więcej nie idę do fryzjera.
Wynegocjowaliśmy cenę za dwóch oto dżentelmenów.
Jednego, ja nie idę.
Idziesz.
Idziesz, idziesz, misiu Pysiu. Pizza na ławeczce.
Co chcesz sami?
Z Domino's Pizza.
No.
Ja chcę
Polecam.
salami.
Dobra, już chyba koniec zakupów na dzisiaj.
Ale będzie
Wielkie zakupy szkolne, nieszkolne były. Maurycy ma plecak do szkoły, mama pokaż. O nie, Maurycy ma.
Ale.
Maurycy, pokaż plecak, jaki masz ze Spidermanem.
Ja sobie wybiorę na klej. Ja sobie wybiorę.
I już wracamy. Się dowiedzieliśmy przed chwilą, że Wojtek do nas przyjeżdża na kolację chyba, tak? Tak o wpaść pogadać, więc teraz musimy wrócić i to nie jest lada wyczyn.
Jaką, Marysiu, mamy sytuację? Opowiedz teraz wszystkim.
Że tata do nas... Że tam wracamy, powiemy, że gdzie nas jest nowy dom. I tata do nas nie przepływa.
Nowy dom.
Więc nic nie możemy zrobić. Tata nigdy nie przypłynie tutaj. A my tu stoimy.
Dzwonimy, dzwonimy do niego, on siedzi na jachcie.
A on nie odbiera.
Nie odbieramy, wołamy, tato, tato, przyjedź po nas.
Ty razem.
Teraz. Chyba najmniejszy problem.
Jestem, ale daleko jestem.
Dostarczyliśmy dzisiaj nowe baterie
Bardzo daleko.
na pokład Donny. Miały być 150, są 120. Nasz bałagan.
Czy one są mocne, czy słabe?
Musimy to wszystko wyczyścić i zamontować.
Mama, one są mocne?
No i są tak mocne jak tamte, które zostawiliśmy na Fidżi. Ale są dużo lepsze od tych.
Życie na jachcie to niekończące się naprawy. A kupując łódkę w dosyć młodym wieku, bo łódkę kupiliśmy z roku 2017, mieliśmy ogromną nadzieję, że ten temat nas ominie, a przynajmniej trochę nas ominie. Nie wierzyliśmy do końca opowieściom, że w podróż dookoła świata najlepiej zabrać jacht taki sam w częściach.
Nasze bimini, czy jak to się nazywa, już nie żyje, jest martwe. I je znowu szyję, już nie wiem, który raz w moim całym życiu. Już przestałam liczyć na 5, 6.
Na przykład jak wystartowaliśmy z Fidżi i przepływaliśmy tutaj do Nowej Zelandii, gdzieś tak po 150 milach wyłączył się autopilot. Więc byłam absolutnie w strachu, że będziemy musieli kontynuować albo zawrócić. Bo z czwórką dzieci my w sumie we trójkę moglibyśmy ciągnąć te sanki na zmianę sterować, no ale to by było naprawdę w tamtych warunkach, które wtedy mieliśmy, absolutnie wykańczające. Na szczęście Maciej dociekł, co tam się stało i po jakichś 3 godzinach uruchomił ten autopilot ponownie. Jak przypłynęliśmy do Nowej Zelandii, to nie działała nam winda kotwiczna, więc musieliśmy ją też naprawić. Spalił się silnik, więc musieliśmy go wymienić przy tej windzie kotwicznej. Jejku, no to cały czas coś, tak naprawdę niekończąca się lista zadań do zrobienia. Więc godzinę później i po wybabałuszeniu połowy jachtu kapitan dociera do przyczyny awarii, ale jest mądrzejszy też o kilka nowych spostrzeżeń. Dowiedzieliśmy się, że nasz autopilot jest zasilany bezpośrednio z baterii,
No tak powinno być chyba. Teraz powinno działać.
że kabelki czerwone to nie do końca znaczy, że muszą być podłączone pod czerwone, ale one były zaznaczone tą czarną tasiemką.
No tutaj zaznaczone były. Ale nie zwróciłem uwagi.
No i pośpiech nasz wczorajszy niestety nie pomógł przy tym wszystkim.
Sprawdź, czy działa.
Autopilot, tak? Może reset jakiś zrób.
Sprawdzam, czy autopilot działa. O, Panie Boże, to pomóż. Brak autopilota jest napisane. Gotowy. Działa! Po czym poznaję, że działa? Ponieważ pojawia mi się wychylenie steru na lewo i na prawo, czyli wiem...
Działa, tak?
Tak. Działa. Działa! Możemy płynąć! Juhu! Bye bye Auckland! Bye bye Auckland.
Rodzina Kowieckich zaprasza do wspólnej przygody.
Rodzina Kowieckich zaprasza do wspólnej przygody. Jeśli spodobał Wam się ten odcinek, zachęcamy do lajkowania, subskrybowania i komentowania.
Tata, napisałam to. Zostawcie łapkę w górę.
Co napisałaś?
Pa!
Pa!
Pa!